Czas, żebyś mi pomogła W czym? Nie pytaj, tylko pomóż Nie wiesz tego tak poważnie Zależy mi na Celinie Nurtuje mnie, że manipulują nią jak robotem Cześć, Celi Chodź, kochanie Przejdź tu i usiądź Co robisz z łóżkiem, Sol? Przepraszam. Ono od zawsze należało do mnie. Kapujesz? Do mi i Wszystko wraca do normy. Nie można. Uf. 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 O. Bye bye. Pa. I hello. Aj, ty u mnie Jakie piękne pudełko. Ah, Czy Mira. Patrzcie, skopiowała nawet moje gwiazdki. Biedactwo. Czyż to nie dzieło sztuki? Moje łóżko jest piękne. Wszystko wróciło do normy. Nie mogłaś poczekać na sol? Celina. Droga Celina, do kogo należało to łóżko od samego początku? Do mi, Colucci Teraz wszystko jest jak Oj, dawniej O, za zbieg okoliczności Co robisz? Nic Układam rzeczy na właściwym miejscu To moje łóżko Zrozum, lalka. Ono od początku było moje. Teraz jest jak dawniej i wszyscy są zadowoleni. Marze dwie minuty, żeby to zabrać. Jeszcze czego? Włącznie z tym. On nawet nie jest przestojny. Jak mogłaś myśleć, że się nim interesuje? Chciałeś, Chciałaś, żeby zwrócił na ciebie uwagę. Ale Miguel ma dobry gust i ci się nie udało. Ustawiłabym ci zdjęcie twojego chłopaka obok łóżka. Ale przecież ty nikogo nie masz. Barbie, zabierz stąd swoje rzeczy albo ja to zrobię. Zostaw moje zdjęcie. Uszczaj. Dlatego tego tak nie zostawię. Zwyciężyła mi jako Lucy. Nie mogę zasnąć. Ucisz się. Ani kroku dalej. Wybaczyłam ci sprawę, Roberty, ale jak zaczniesz pocieszać lalkę, przestanę być Twoją przyjaciółką. Mija, proszę. Co robisz? Nic. Dodaję blasku kudłom mi. Przysięgnij, że nie zrobiłaś jej nic złego. Nie wolno dotykać jej włosów. Wyobrażasz sobie mi je całkiem łysą? Bosko, nie? Do widzenia, Celi. Nie rób takiej miny. Co to za hałas, Celino? Drzwi. Jak można tak trzaskać? To pewnie tak głupia. Picho, bo Mia się obudzi. Dziewczyny. Chyba umrę. To będzie masakra. Przez twoją głupią przyjaciółkę obie nie mogłyśmy spać Obudzisz mnie? Co z tego? Jak to co? No co? Mija? Czemu tak hałasujesz? Śniła mi się lalka Potworność Twoje włosy Co z nimi? To klej. Co? Masz we włosach pełno kleju. Co? Co? Sole, cokolwiek. Jakie sole? Zbadaj ją. Zadzwonię do jej ojca. Nie. Znam niezawodny sposób stosowany podczas pokazów, kiedy modelki słabną. Zawsze działa. Uwaga. Sol. Ocknęła się. Wezwijcie prawnika, bo tym razem ją zabiję. Spokojnie. Jesteś damą, nie zwierzęciem. Puszczaj. Zabiję ją. Uspokój się. Ocknęła się. Wracaj do łóżka. Nie śmiej się. Pestań. A jest ciebie niewdzięcznica. Pomogłam ci, a ty. Co za charakter. Wychodzę. Sinceramente. Tego się po tobie nie spodziewałem, Koluci. Zostaw tę lampkę. A ty, panno de la Riva, zrobiłaś z włosami koleżanki coś potwornego. Wygląda jak babcia. Ukradła moje łóżko. Zwróciłbym ci je. Przyznasz, że zrobiłaś coś znacznie gorszego niż Koluci. Właśnie Nie ja chciałam jej dokuczyć, ale ona mnie Pragnęłam tylko odzyskać swoje miejsce Jestem tu, odkąd pamiętam To było zawsze moje łóżko, moje miejsce, mój materac Tak, panno Koluci, ale mogłabyś ustąpić Mówił pan że mamy się tu czuć jak u siebie, bo spędzamy tu więcej czasu niż w naszych domach. Ja potrzebuję do tego mojego materaca, mojego miejsca, tak, i moich włosów. Panna Koluci ma rację. Co? Dziewczynki, zamknijmy już tę sprawę. Możecie odejść, złotowłoski. W tej szkole niektóre osoby noszą korony. Jakie korony? O czym ty mówisz? Ratuj moje włosy, Alfonso. Co to za cyrk? Kto to jest? Nie lubię jak mi się przeszkadza w pracy. Zwłaszcza przy tak delikatnych włosach. Potrzebuję przestrzeni. To inwazja. Zależy mi na końcówkach. Nie martw się. I nie pozwolę na to. O co ci chodzi? Zabierzcie tą tę wariatkę. Nie ruszaj sprzętu Alfonsa. Puśćcie mnie. Won. Puszczaj. Wyjdź stąd natychmiast, proszę. To też mój pokój. Muszę się przygotować do lekcji. No to się szykuj. Co zrobiłaś, Devilko? Nic. Wreszcie wyglądasz jak idealny pajac. Mam fioletową twarz. To był drogi kosmetyk. Tata przywiózł mi go z Francji. Jaki łamie jeszcze ci przywozi? Zazdrościsz mnie, bo twój tata nic ci nie przywozi. Nie musi, bo produkuje. Nie znasz marki Colucci i odwal się od mojego taty. Ja tego tak nie zostawię. Ta dziewucha zabiera mi powietrze. Przesadzasz mi ją. Słabo mi. Oddychaj. Nie mogę Spokojnie. Tato, pomóż. Jest tu wariatka, która zatruwa mi życie. Wzywa na pomoc tatusia. A Gandia trzyma jej stronę. Nie są w najlepszej komitywie. Pokłócili się? Selina, nie widzisz, że lalka nas słuchuje? To się liczy ze zdaniem osoby, która sama nie umie podjąć decyzji. Nalka, jak masz coś do mnie, powiedz to wprost. Cześć, Ani. Nie ma się o co płacić. Wystarczy, Co Sol nie powiedziała nic złego. Celino, czy chociaż raz mogłabyś się zamknąć? Nie się. Tylko ciebie warto to słuchać. Możesz mówić, co chcesz. Celino, czemu nie jesteś normalną dziewczyną? Skończyłaś?